Witam Was, cześć. Kolejny dzień, kolejny trawnik do pielęgnacji. Rzućcie okiem, to jest nasz trawnik z zeszłego roku. Naprawdę jest miło przyjeżdżać na taki trawniczek z powrotem, bo no oko cieszy. A to jest pierwsze, pierwsze co jest na tym trawniku robione właśnie w tym sezonie, więc naprawdę no jest, no jest piękne, a będzie, będzie jeszcze piękniejszy. Kosimy, bo już trawka trochę urosła. No, a tam gdzie jest skoszone, to już jedziemy wertykulatorem. No. Kosą z żyłką objedziemy przy krawędziach, pozbieramy filc, sypniemy nawóz, zrobimy dosiewkę, bo są takie, o tutaj na przykład jest, o takie miejsca, ale jest ich malutko, dosiejemy. No, montowaliśmy też tutaj nawadnianie, o widać zraszacze. Tutaj jest następny. No inwestorowi pozostaje jeszcze tutaj zagospodarować te jakieś miejsca, te, te rabatki tutaj. No ale przed chwilką rozmawialiśmy, może jakiś kamyszek z nasadzeniami jeszcze w tym roku uda się zrobić. Mamy piękną pogodę dzisiaj, oby tak dalej. Tego wszystkim życzę. Trzymajcie się.